Cześć, witam. Czy się zdenerwowałem kiedyś, jak niosłem posłanie? No to chyba nie, wiecie, ja... No, jest nieraz przykro, bardzo przykro, nie? Że są, są takie momenty, że tak jak tutaj też chyba Zbyszek mówił, że człowiekowi się przykro robi, jak trochę serca włożył, a później za parę dni tego gościa widzi znowu w takim stanie, w jakim, w jakim go ratował. No ale to jest choroba, nie? Ze mną niestety też tak było. Niektórzy de, dawali mi bardzo dużo serca, dużo pomocy i, i za parę dni byłem e, w tragicznym stanie, nie? Nieraz w ogóle nie, nie pamiętałem, że ktoś mi pomógł. No to są, to są przykre sprawy, bardzo przykre. Także nie to, że zdenerwować, tylko właśnie tak przykrość, no nie? I, e, i taka, ja wam powiem, taka bezsilność wtedy się pokazuje, że tak, to tak naprawdę to, to nie my pomagamy, to, to się cud dzieje. A o tej bezinteresowności, e, czy naprawdę jestem taki całkowicie bezinteresowny, to wam powiem tak, że e, to sprawia radość, jeśli, jeśli moje działanie przyniesie komu korzyść e, i, i ktoś dzięki temu, e, jak to się mówi, wyjdzie na ludzi, no to sprawia ol, olbrzymią radość, że człowiek był świadkiem, u, uczestnikiem cudu. Cudu, bo to jest cud. Jeśli można komuś pomóc i ktoś z tej pomocy skorzysta, to to jest cud, słuchajcie. E, a następna rzecz to jest, e, jeśli ktoś później okaże wdzięczność, nie? Jeśli podziękuje, no to już jest, no wtedy to już jest taka, e, no taki, taki <laughs> wisienka na torcie, nie? Jeśli ktoś, jeśli ktoś nieraz wspomni. No muszę kończyć, bo tu policjanci ruchem drogowym kierują i pozdrawiam wszystkiego najlepszego dnia. Trzymajcie się, cześć.